Dzień dobry, moim gościem jest profesor Włodzimierz Gut, wirusolog. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Porozmawiamy na temat epidemii koronawirusa. Na całym świecie potwierdzono już dwa miliony czterysta tysięcy osób zakażonych z powodu koronawirusa. Zmarło około stu sześćdziesięciu pięciu tysięcy osób. Ostatnio prezydent U S A Donald Trump powiedział, że zawiesza finansowanie Światowej Organizacji Zdrowia. Zarzucił jej błędy w walce z koronawirusem, z koronawirusem, a także uległość wobec Chin. Panie profesorze, co pan sądzi o decyzji Trumpa?
No z góry wiadomo, że Trump nie lubi organizacji o charakterze Światowej Organizacji Zdrowia. To jest pierwsza strona medalu. Druga, no cóż, powiem mocniej. Najlepiej się zarzuca własne błędy. Błędy popełnił Trump już na samym wstępnym etapie, blokując Chiny, Iran czy Europę, z wyjątkiem Anglii i Irlandii, a nie blokując Korei Południowej, skąd były główne dostawy do Stanów Zjednoczonych ze względu na wojska amerykańskie stacjonujące w tym kraju. Ponadto, no cóż, zanim się zaczęła sprawa z koronawirusem, zdążył przyciąć fundusze czołowemu laboratorium, właściwie zarówno W H O, jak i amerykańskiemu, czyli C D C w Atlancie. A później wystąpił z pretensjami, dlaczego nie wykonują tej ilości badań, których on oczekuje.
Mhm.
To są typowe dla Trumpa działania. Cóż, no, on lubi tego typu styl, no i koniec.
Decyzja Trumpa może okazać się fatalna w skutkach dla Światowej Organizacji Zdrowia, tym bardziej, że Stany Zjednoczone są jej głównym darczyńcą. Darczyńcą. W ubiegłym roku rząd Trumpa wpłacił czterysta milion, milionów złotych, co stanowi piętnaście procent budżetu organizacji. Jak pan ocenia działania Światowej Organizacji Zdrowia?
Światowa Organizacja Zdrowia właściwie zareagowała tak, jak z, mogła zareagować. Dostała wiadomość stosunkowo dopiero kiedy sami Chińczycy się zorientowali, że jest to nowość i podjęli kroki. Dostarczyli materiały do produkcji testów do między innymi w Europie do Niemiec i Holandii. Przekazali informacje Światowej Organizacji Zdrowia. Co zrobiła Światowa Organizacja Zdrowia? Nie ogłosiła wprawdzie pandemii, ale ogłosiła stan zagrożenia międzynarodowego. W gruncie rzeczy, gdyby popatrzeć na definicję pandemii, to stan zagrożenia jest chyba wyższy rangą, ale to jest inna sprawa.
Mhm.
W pewnym momencie oczywiście pandemię ogłosiła. Powołała zresztą od razu bardzo szybko komisję, to znaczy Chiny powołały, mówiąc szczerze, ale zaprosiły, gdzie występują również ze wszystkich praktycznie krajów z Genewy, właśnie z W H O, jak również z Rosji, ze Stanów, praktycznie z całego świata ekspertów od zakażeń oddechowych głównie, bo to część to była grypowców, część to była powiązana z dawnymi SARS-em i MERS-em, czyli dwoma koronawirusami wcześniejszymi.
Mhm. Pani...
W ten sposób jak gdyby zabezpieczyli się Chińczycy przed zarzutem, że coś kryją.
Mhm.
Komisja ta zresztą, wszystkie publikacje, które się ukazują z Chin jako oficjalne, są podpisywane przez komisję.
Panie profesorze, jest wiele spekulacji na temat pochodzenia koronawirusa. Amerykański generał Mark Milley powiedział ostatnio podczas konferencji w Pentagonie, że koronawirus powstał z przyczyn naturalnych, ale nie jest to potwierdzone. W tej chwili służby wywiadowcze U S A prowadzą badania w tej sprawie. Z drugiej, z drugiej strony coraz głośniej mówi się o tym, że epidemia koronawirusa powstała w laboratorium w Wuhan, gdzie bada się koronawirusy nietoperzy, a nie, jak twierdzą chińskie władze, na targu z żywnością. A jak pan sądzi, skąd się wziął koronawirus?
No, więc koronawirus jest jednym z wielu koronawirusów, tak jak był poprzednio SARS czy MERS. Tamte były znacznie groźniejsze, jeżeli chodzi o ich potencjał. Wywodzący się ze środowiska naturalnego. Właściwie wszystkie prawie ssaki posiadają koronawirusa swojego własnego, oczywiście dla innych niekoniecznie groźnego. Ten wyraźnie przeskoczył z... Tu jest dyskusja, czy z nietoperzy za pośrednictwem któregoś ze ssaków, czy yy, bezpośrednio. Raczej chyba za pośrednictwem, dlatego że kontakt z nietoperzami nie jest wcale aż tak oczywisty. Ale nietoperze rzeczywiście są tą grupą, gdzie najwięcej koronawirusów się stwierdza. Żadnych śladów laboratoryjnych na sobie nie posiada obróbki. Sekwencje zostały wszędzie przekazane, są w dziesiątkach w tej chwili publikacji. Oczywiście z różnicami wynikającymi z samej zmienności wirusów. Jeśli chodzi o Działania chińskie, Wuhan ma laboratorium najwyższej klasy, to jest czwartej klasy bezpieczeństwa, które nigdy się nie zajmuje tak banalnymi wirusami zabijającymi dwa procent, no powiedzmy przy zaskoczeniu cztery procent populacji. Są to wirusy znane, pojawiające się od czasu do czasu. Bariery gatunkowe będą pękały, ponieważ zrobiliśmy globalizację. Jeśli chodzi o samo laboratorium, cóż, prawdopodobnie e, takich fake newsów może, e, to są już działania trochę bardziej polityczne.
Mhm.
Rosjanie mówią, e, zresztą przedstawiciel związany z odpowiednikiem Fort Detrick, to jest ten wojskowy, wojskowe laboratorium w Stanach, powiedział, że najprawdopodobniej powstało w Ameryce, dostarczyli to w czasie ćwiczeń takich, bo były takie zawody wojskowe w tamtym terenie i prawdopodobnie to amerykański. Amerykanie z kolei powiedzieli, że być może chiński. Chcieliby na pewno dowiedzieć się, z czym pracują Chińczycy w laboratorium czwartej klasy, bo z reguły tego się nie podaje, bo byłby to łakomy kąsek, powiedzmy, nawet nie dla wywiadów, tylko dla terrorystów.
A jak to możliwe, że koronawirus w, tak na, w naturalny sposób rozprzestrzenił się na tak masową skalę?
To jest sprawa zarówno zaskoczenia z chińskiego roku, jak i błędów popełnionych przez wiele krajów. Wszyscy liczyli, że tak jak MERS i SARS wygasły same, bez większego problemu, tam trochę zakażeń, trochę działań i już było po problemie. Ten jest łagodniejszy. W związku z tym szerzył się znacznie łatwiej, mniej zwracał uwagę na siebie. Ale można było oczywiście zapobiec, przyjmując to, co teraz wiemy i co robią na przykład Chiny w stosunku do wszystkich przybyszów, ponieważ zamknęli swoje u siebie problem na terytorium, a teraz przechwytują wszystkich na kwarantannę, kto wchodzi stopą na ziemię chińską. Co też oczywiście nie jest dla tych ludzi przyjemnością. Można było to zrobić i to w stosunku do tych połączeń, które były z centrum epidemii, chociażby w Londynie, Paryżu i w Rzymie, bo te trzy miasta miały kontakt z Wuhan. Przechwycili Francuzi, to wiemy, to jest ten słynny przypadek zmarłego Chińczyka, osiemdziesięciolatka.
Mhm.
Przechwycili Anglicy, nie przechwycili Włosi. Potem mówili, że super zakażający był jeden. Wszystko wskazuje, że to było raczej na lotnisku w Mediolanie, a nie w mieście Mediolanie, a tamten miał pochodzić z miasta.
Panie profesorze, powstało wiele teorii spiskowych, według których korona, koronawirus to broń biologiczna. Co pan o tym sądzi?
On się nie nadaje na żadną broń biologiczną. Jest wirusem o tak niskim potencjale zarówno szerzenia, bo jedna osoba zakaża mniej więcej dwie, trzy osoby. Przypomnę, że śmieszna odra zakaża osiemnaście, jeden chory. I to w, czyli dość szybko populacja zyskuje w takim wypadku odporność, no ale stadno to uzyska, jak będzie osiemdziesiąt procent zakażeń. Jeśli chodzi o działanie z kolei na... Z nim można żyć, więc nie jest żadną bronią. To, że zabija dwa czy cztery procent, to nie jest dla żadnego kraju wielki, wielki problem. Problemem się stało to, że zaczął, został rozpoznany, został nagłośniony i zaczął blokować służbę zdrowia, a także szerzyć się w służbie zdrowia.
Mhm. Zdecydowanie. Mhm.
Więc w tym momencie nie można mówić o żadnej broni. Byłoby ciekawe, kto wpadłby na tak genialny pomysł, żeby taką broń wyprodukować, która się nie nadaje.
Panie profesorze, chciałabym zwrócić uwagę na duże nierówności w poszczególnych województwach, jeśli chodzi o liczbę zgonów. Na przykład w Lubuskiem wciąż nie ma zgonów. Z kolei w województwach na północy kraju zgony możemy policzyć na palcach ręki. Z drugiej strony w centrum i na południu krajów są ich dziesiątki. Jak to możliwe?
No na to się nakłada zarówno to, że większość zakażeń jednak jest w centrum, to jest Warsza- w okolicach Warszawy, Łodzi, jak również wcale nie mało na Śląsku, również problem populacji samej, bo trochę się różnią przypadki zachorowań. Może się na to nakładać również wchodzenie w inne obszary, nie tylko w populację, ale w domy opieki. To bardzo złożony problem, to będzie to świetny do analizy po całej pandemii. Na razie wiemy, że różnice istnieją, istnieją zresztą wszędzie i obecność osób z obciążeniami jest też zróżnicowana na tych terenach.
Mhm. Panie profesorze, profesor Grodzki, marszałek Senatu, napisał na Twitterze, że w innych krajach znaleziono nowy sposób na testowanie dużej liczby medyków. Polega to na tym, że próbki od dziesięciu osób bada się za pomocą jednego testu. Jeśli wynik jest ujemny, to oznacza, że wszyscy są zdrowi. Jeśli dodatni, to wówczas każdą osobę z tej dziesiątki poddaje się ponownemu badaniu, aby zobaczyć, kto jest zakażony. Co pan sądzi o tym sposobie?
Jest to metoda znana do testowania zakaźnych osób w, dla różnych wirusów, ale niestety problem jest inny. Do jakiego celu mają służyć te testy? Jeśli testujemy osoby zdrowe, to z góry mogę powiedzieć, że wynik będzie ujemny, dlatego że po zakażeniu, nawet jeśli osoba już ma wirusa w sobie, to jest pojedyncza cząsteczka, która się musi namnożyć do pewnego poziomu. Namnaża się w płucach i y, oczywiście pewną metodą by była bronchoskopia. Nie polecam, bo jest inwazyjna.
Mhm.
Robi się wymaz, który już daje obciążenie, że wynik ujemny nie y, koniecznie wskazuje na brak, trzeba go powtarzać. Więc w tym wypadku łączenie dziesięciu, powtarzanie dziesięciu to już by było tylko pięć.
Mhm.
Gdybyśmy poszli w drugą stronę, to kogo badamy i dla jakiego celu? Badamy po to, żeby wychwycić osoby chore i objąć kwarantanną te, które były w ich otoczeniu, ponieważ wirus zakaża dzień wcześniej niż wystąpią objawy choroby. Oczywiście e, mówimy o objawach typu gorączka czy kaszel.
Dokładnie.
Nie o zapaleniu płuc. Kiedy już jest zapalenie płuc, to praktycznie mamy do czynienia z tym drugim, cięższym etapem. W normalnych warunkach pewność wykrycia, bo to jest istotny element, daje dopiero drugi dzień po wystąpieniu objawów. Pobrany w pierwszym dniu z reguły trzeba powtórzyć badanie, pobierając drugą próbkę, jeśli wynik jest ujemny. To spowodowałoby, że przy zwiększenie ilości badań przez kumulację próbek, przez łączenie próbek w jedną pulę, łączy się przy okazji z ryzykiem.
Mhm.
Jeżeli my wiemy, że w gardle jest go stosunkowo mało, to łącząc dziesięć wymazów, yy, moglibyśmy otrzymać wynik ujemny, nawet gdyby wśród tych dziesięciu jeden był dodatni, a tego byśmy naprawdę nie chcieli, bo z pełną premedytacją używamy metody, która daje więcej nawet wyników dodatnich niż jest rzeczywiście zawierających wirusa materiałów. Od czasu do czasu na międzynarodowych zestawieniach pojawiają się tak zwane ujemne wyniki, że liczba zachorowań była poniżej zera. Oznacza to po prostu, że z poprzedniej puli, która była dodatnia, wykluczono bada- dalszymi badaniami jako niewywołane przez koronawirusa.
Celowo zresztą stosuje się metody nadczułe, bo my stosujemy real-time P C R, który trochę wprawdzie trwa, ale pozwala z dużą pewnością wychwycić przypadki chore. Z przypadkami zdrowymi, jak powiedziałem, może być trochę różnie. W momencie, kiedy jest zdrowy, to i tak nie, wirusa nie wykryjemy.
Mhm.
Jeśli chodzi o drugą pulę testów, tak zwane super szybkie testy, trochę przypominające testy ciążowe, są to testy na przeciwciała. To są testy wykonywane wtedy, kiedy przeciwciała się wytworzą, czyli już po zamknięciu jak gdyby odpowiedzi immunologicznej. To jest czternaście dni od zakażenia lub nawet czasami więcej, czyli wykrywamy w momencie, kiedy pacjent już wychodzi ze szpitala, to mu się może przydać, bo wiemy wtedy, że to był koronawirus, a on jest zdrowy. Lub wtedy, kiedy zetknął się i byłby bezobjawowy. Z tymi bezobjawowymi to jest olbrzymi zamęt, ponieważ właśnie dlatego, że zakażają osoby przed wystąpieniem objawów, to niektórzy myślą, że to są bezobjawowe.
Mhm.
Nie, to są osoby, które będą miały objawy jutro, dopiero są w fazie rozwoju choroby. Co do bezobjawowych, cóż, gęstość zakażeń w populacji wcale nie jest błyskotliwa, to tak nawiązując jeszcze do tej broni. W centrum epidemii w Niemczech zrobiono badania właśnie serologiczne i stwierdzono, że maksimum siedemnaście procent populacji uległo zakażeniu, przy czym metoda, którą stosowano, nie jest jeszcze zwalidowana na krzyżowe reakcje z innymi koronawirusami.
Mhm.
A my mamy koronawirusów co najmniej pięć w Polsce, odkąd pamięć sięga, to znaczy wykryte w latach sześćdziesiątych.
Dziękuję wobec tego panu za rozmowę.
Proszę bardzo.